Dzień dobry, jesteśmy MAKA Studio. Aleksandra Kurc
I Wiktor Kurc.
Razem współtworzyliśmy projekt tego budynku. Chcielibyśmy Wam opowiedzieć o ideach oraz technologii, jaką zastosowaliśmy. Budynek maksymalnie otwiera się na rzeczkę, na widok. Z każdego pomieszczenia staraliśmy się, żeby był ten widok, żeby była zachowana intymność. Wielkie przestrzenie, przeszklenie wymusiły na nas zastosowanie nietypowych konstrukcji, gdyż jest tutaj użyta konstrukcja stalowa oraz tradycyjna. Dach jest złożony praktycznie z trzech różnych konstrukcji. Budynek jest jednocześnie murem oporowym, który powstrzymuje napór ziemi. Dzięki temu inwestorzy nie przysłaniali sąsiadom widoku, a jednocześnie uzyskali wymagany, wymaganą intymność budynku. Ideą główną również było, że jakby mamy, tworzymy bardzo lekki dół przeszklony i na nim jest nałożona czapa. Zależało nam, aby uzyskać taki nietypowy efekt czapy dachu, która posadowiona jest na dosyć lekkim dole. Dach był bardzo ważnym elementem konstrukcyjnym i trochę zmartwiło nas, jeżeli w momencie, kiedy inwestor powiedział, że chce zrobić panele fotowoltaiczne, bo obawialiśmy się, że będzie to naciapane. Tak? I tutaj e, znaleźliśmy lub też SunRoof nas znalazł i okazało się, że jest to strzał w dziesiątkę, że będzie idealnie pasowało do naszej konstrukcji i ideo, idei całego budynku.
Pomimo skomplikowanej bryły e, i wielu aspektów, które chcieliśmy włączyć w projekt, e, zależało nam bardzo na tym, aby dom był prosty, nawiązywał do archetypu domu, czyli w zasadzie ściana i dach. Tak jak od dzieciństwa w zasadzie rysujemy dom. E, I tutaj idealnym rozwiązaniem był SunRoof, ponieważ chcieliśmy schować wszystkie instalacje. Schowane e, rynny i rury spustowe były kolejnym krokiem do uzyskania czystej bryły i prostej formy. Idealnie wpasował się tutaj, wpasowała się technologia SunRoof, która również pozwala, pozwoliła nam zachować prosty rys budynku. Dzięki temu nie mamy mnóstwa instalacji, nie mamy wielu elementów na dachu i na elewacji. Mamy czystą bryłę, archetyp domu. Jest wiele projektów, które które, w których możemy włączyć technologię SunRoof. W naszym doświadczeniu wiele budynków mamy z dachami stromymi, spadowymi, gdzie ta technologia by się obroniła. My również jesteśmy fanami prostych budynków bez wielopołaciowych dachów, bez wielu załamań, gdzie ta technologia najlepiej się sprawdzi, ponieważ mamy największą, najbardziej efektywną przestrzeń do pobierania energii. Z Sunroofem poznaliśmy się na początku roku dwa tysiące dwudziestego. My szukaliśmy innowacyjnych rozwiązań, chcieliśmy zachować estetykę budynków, ale pójść z duchem czasu i Wykorzystać e, odnawialne źródła energii. Także mm, myślę, że znaleźliśmy partnerów, którzy e, swoją, swoją wizją wpasowali się w nasze e, priorytety.